Cześć, cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Kolejne 9 przedmiotów. Sprawdźmy, co dla nas przygotowaliście. Dobra. Wewerka, czapka na króliki. Gdy mamy tą czapkę na głowie, króliki chodzą za nami. Nawet gdy je uderzymy, to nawet nie uciekają. Może wypaść z królika. Boże, jest wcześnie rano, a ja nagrywam i już widzę, że mi się plącze język, więc wybaczcie. Barlix, czapka wędrowcy, Boże, przerażająca ta tekstura. Ma moc teleportowania się w promieniu 10 kratek, wystarczy ukucnąć i nacisnąć na klocek, na który chcemy się teleportować. No tak, tylko pytanie, czy naciśniemy na klocek 10 kratek dalej, chyba że po prostu tak to działa, że nawet jak nie jest w naszym zasięgu. Bimber, czarna dziura, niszczy świat w promieniu 120-50 kratek, włącznie z bedrockiem. Okej, czyli mocna rzecz, naprawdę mocna rzecz, czarna dziura. Jeszcze taka animacja wciągania tych bloków, to byłoby fajne. Dobra, lecimy dalej. Onion 30 tysięcy, czarna dziura. Ta magiczna kula daje możliwość stworzenia czarnej dziury, która wciąga wrogów do 50 kratek, po czym wyrzuca ich w powietrze. Nie wciąga tego, który ją stworzył. Działa przez 60 sekund. Więc jak widzicie, trochę tych czarnych dziur mamy, jednak chciałem wam zaprezentować dwie różne wersje, które rzeczywiście się od siebie różnią. Noblol, czarna krew. Na świecie generuje się tylko jeden taki miecz. Możemy znaleźć go w strukturze na pustyniach. Zadaje on 12 damage'a plus efekty nudności oraz krwawienie. Jest niezniszczalny. Fajna teksturka, gratuluję. Adam MR 250, czarna materia. Po użyciu pobiera materię w promieniu 5 kratek, po czym niszczy wszystko w promieniu 50 kratek. Nie znika po eksplozji, można ponownie zebrać. Dlatego pewnie ten crafting jest taki drogi, że ta czarna dziura ma kilka użyć. Czarna materia, przepraszam. No, fajne. Okej. Glue Treader, czarna stal. Stal służy do stworzenia najwytrzymalszych narzędzi oraz zbroi. Te jednak posiadają atrybuty ataku i ochrony żelaznych itemów. Okej, dobra. Coś nowego. Zły, zapewne. Tak, bo tam zjadło jedną literkę. Czarny diament, diament wzmacniany obsydianem. Można z niego tworzyć o 15% wytrzymalsze zbroje i narzędzia od diamentowych. Takie rzeczy są naprawdę fajne. Nowe surowce, które możemy chociażby skraftować i stworzyć z nich nowe zbroje. Świetne. Bananek 05, czujnik ruchu. Czujnik ruchu zawiesza się na ścianie, przydatny na serwerach przed złodziejami. Po wykryciu ruchu piszczy. Wygląda jak nagrobek trochę, co? <laughs> Okej, dobrze. Gratuluję kreatywności i gratuluję po raz kolejny wszystkim użytkownikom, którzy dostali się do odcinka oraz wszystkim osobom, które podesyłały mi pracę, bo cały czas je sprawdzam i cały czas nowe prace pojawiają się w odcinkach. Dobrze, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro w kolejnym. Pamiętajcie, MCI Daily jest od teraz codziennie. Cześć!